Z okazji Świąt Bożego Narodzenia składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Niech ten wyjątkowy czas przyniesie radość i spokój w Waszych domach. Życzę, abyście spędzili święta w gronie najbliższych w atmosferze miłości i zrozumienia. Niech radość z narodzin Chrystusa wypełni Wasze serca wiarą, nadzieją i miłością. Życzę Państwu zdrowia, które pozwoli realizować Państwa marzenia oraz plany. Niech nowy rok przyniesie sukcesy i szczęście w życiu zawodowym i osobistym. Dziękuję Wam za zaangażowanie w rozwój naszego miasta. Wspólnie twórzmy Łuków pełen pomysłów i dobrej energii. Wierzę, że nadchodzący rok będzie dla nas wszystkich wyjątkowy. Życzę Wam pięknych świąt i pomyślności w nowym roku. Ściskam Was serdecznie. Burmistrz Łukowa Piotr Płudowski.